Warsztat Gekona. Zapraszamy!
A? Tak, Grinko, tam jest pożar. Na szczęście Fiona pożarowóz już jedzie. Ojeju! Tirka i jej mama ścigają się dla hecy. Ich silniki zagłuszają syrenę Fiony. Fiono, trzeba ci zamontować głośniejszą syrenę. Dalej, Mechanusie. Załóżcie Fionie nową syrenę. Dobra. To musi być donośny, wyjący dźwięk. Gotowe. Daj głos, Fiono. Niezła wtopa. To był dzwonek do drzwi. Szukaj dalej. Ona ryczała jak dinozaur. Nam chodzi o wycie. Teraz było lepiej, ale musi być o wiele głośniej. Ten pachołek wygląda jak wielka tuba. Zamontuj coś w tym stylu na syrenie. No i to jest głośna syrena. Pa, Fiono! Dzięki za wizytę u Gekona.